Został?
Rokogon.
Co powiedziałeś?
Nic.
Rogogon węgierski.
No więc już na dzień dobry widzicie smoki. Tak więc możecie się domyślać, co dzisiaj weźmiemy sobie na tapet. A dzisiaj będzie troszkę inny odcinek. Początkowo chciałem zrobić ranking najniebezpieczniejszych stworzeń w świecie czarodziejskim, ale doszedłem do wniosku, że osobiście nie umiem ich uszeregować, bo jeden wydaje mi się gorszy od drugiego i jest to zwyczajnie trudne. Stwierdziłem więc, że wymienię po prostu jedenaście najgroźniejszych stworzeń, ale bez konkretnych miejsc dla każdego z nich. Uporządkowanie ich w całej, nazwijmy to topce, z braku lepszego słowa, będzie po prostu przypadkowe. To nie jest od najgorszego do najlepszego, czy na odwrót. Każdy z Was może uszeregować je sobie po swojemu i jest to ciekawy pomysł, więc może ułóżcie swoją topkę w komentarzach, jestem jej bardzo ciekaw. A tymczasem zapraszam Was do rankingu najgroźniejszych istot w czarodziejskim świecie. W świecie wykreowanym przez Rowling jest wiele bestii, potworów, istot czy stworzeń. Niektóre są niegroźne i po prostu urocze, jak na przykład pufek pigmejski, niektóre są pożyteczne i często wykorzystywane przez czarodziejów, jak choćby sowy, ale są też takie, od których lepiej trzymać się z daleka. Wiele takich istot było wykorzystywanych przez czarnoksiężników do siania terroru. Niektóre same były czystym złem, a niektóre po prostu wynikiem złego zaklęcia. Nie wszystkie takie istoty były jednoznacznie złe, jednak jeśli chodzi o niebezpieczeństwo, to każda z tych istot była na tyle groźna, że hodowla czy nawet próba hodowli była surowo karana. Wielu z tych bestii także nie da się tak prosto pokonać. Są bestie, z którymi wyszkolony czarodziej może sobie poradzić, ale większość z nich jest nie do poskromienia przez mniej niż kilku czarodziejów. W pewnym momencie historii Urząd Kontroli nad Magicznymi Stworzeniami ustalił coś, co zostało nazwane klasyfikacją Ministerstwa Magii. Tak o samej klasyfikacji wypowiadał się Newton Scamander. Urząd Kontroli nad Magicznymi Stworzeniami ustalił specjalną klasyfikację wszystkich znanych zwierząt, istot i duchów. Korzystając z niej, można na pierwszy rzut oka ocenić niebezpieczeństwo grożące przy spotkaniu z danym zwierzęciem. Sama klasyfikacja opiera się na oznaczaniu zwierząt, istot czy duchów za pomocą litery X, co oznacza stopień niebezpieczeństwa danej istoty. Cała klasyfikacja wygląda w następujący sposób. Pojedyncze X nudne, podwójne X niegroźne lub może być udomowione, potrójny X odpowiedzialny czarodziej powinien dać sobie radę, poczwórny X groźne, wymaga specjalistycznej wiedzy i czarodziej specjalista może sobie poradzić. I pięciokrotny X znany morderca czarodziejów, nie nadaje się do udomowienia ani do tresury. Tak jak mówiłem, dzisiaj skupimy się na tej ostatniej kategorii, czyli tych najgroźniejszych stworzeń znanych czarodziejom. Wiele z nich znacie z książek czy filmów, ale także kilka wymienionych może być nie do końca znana nawet czytelnikom książek. Ten wstęp już i tak jest zbyt długi, więc po prostu rozpocznijmy odcinek. Zapraszam do oglądania.
Zacznijmy od tego, a nie innego stwora z dwóch powodów. Po pierwsze dlatego, że przez Aragoga znamy je całkiem nieźle, a po drugie dlatego, że nienawidzę pająków, więc wolę mieć to z głowy jak najszybciej. Tu nie trzeba mówić za wiele, ponieważ akromantule to po prostu ogromne pająki, które potrafią posługiwać się ludzką mową. Pod koniec dwudziestego wieku można było je najczęściej spotkać w zakazanym lesie w Wielkiej Brytanii, gdzie miały kolonie, choć ich miejscem pochodzenia jest Borneo, gdzie mieszkały w gęstych dżunglach. Bardzo możliwe, że zostały wyhodowane przez człowieka do strzeżenia domów i skarbów. Akromantule na całym ciele są pokryte gęstymi, czarnymi włosami. Ich rozstaw nóg mógł sięgać nawet piętnaście stóp, co daje ponad cztery i pół metra, a do jedzenia służyły im szczękoczułki. Były to bardzo inteligentne zwierzęta, które potrafiły mówić i normalnie myśleć podobnie jak ludzie. Samice były większe od samców, a w okresie zapłodnienia potrafiły złożyć nawet do stu jaj, które były białe, miękkie i wielkością podobne do piłki plażowej, z których młode wykluwały się po sześciu ośmiu tygodniach. Największym wrogiem akromantuli były bazyliszki. Bały się ich panicznie i unikały spotkań jak ognia. Kiedy akromantule były zdenerwowane lub przestraszone, to wydzielały bardzo silną truciznę, która była bardzo cenna. Stworzenia te były bardzo niebezpieczne dla ludzi, były znanymi mordercami czarodziejów. Utarło się, że niewykonalne jest oswojenie akromantuli, jednak Hagridowi udało się względnie udomowić Aragoga, a nawet jego żonę Mosak. Żywiły się mięsem i dużymi ofiarami, ale potrafiły zadowolić się także larwami i skorupiakami. Co mnie zawsze najbardziej przerażało w nich, to fakt, że były kanibalami, a mianowicie zjadały swoich zmarłych. Wrażliwym miejscem u akromantuli jest jej podbrzusze. Zazwyczaj potrzeba dwójki czarodziejów, żeby sobie z nimi poradzić, jednak myślę, że odpowiednio zwinny i silny czarodziej jest w stanie poradzić sobie z nią sam. Wystarczy zaklęcie Drętwota lub Expelliarmus. W samej serii akromantule pojawiają się w komnacie tajemnic. Harry i Ron poszli do Aragoga, aby dowiedzieć się, co za potwór czai się w komnacie i musieli uciekać, ponieważ dzieci tego Aragoga zagrażały ich życiu. W trakcie turnieju trójmagicznego jedna akromantula została umieszczona w labiryncie. Harry nie potrafił sobie z nią poradzić, dopiero Cedric powalił ją zaklęciem Expelliarmus, a potem wraz z Harrym trafili ją zaklęciami w podbrzusze, czym ją pokonali. W Księciu Półkrwi Aragog zmarł ze starości i Harry wraz ze Slughornem i Hagridem uczestniczyli w jego pogrzebie. W Insygniach Śmierci akromantule walczyły po stronie śmierciożerców, jednak prawdopodobnie nie wszystkie, ponieważ były też widziane takie, które rzucały się na zwolenników Czarnego Pana. Tych stworzeń chyba nie trzeba nikomu przedstawiać, istnieją praktycznie w każdej kulturze i w większości wyglądają podobnie. W wielu światach fikcyjnych także się pojawiają i odznaczają je bardzo podobne cechy. Są one jednymi z najbardziej niebezpiecznych stworzeń magicznych i także najtrudniejszych do ukrycia przez czarodziejów. Ze względu na swoje rozmiary i potencjał destrukcyjny ich hodowla jest surowo zabroniona, choć w specjalnych przypadkach, jak na przykład turniej trójmagiczny, można przetrzymywać je w ogromnych klatkach. Jest także specjalny zawód, w którym ludzie szkolą się do pracy ze smokami. Ci ludzie nazywani są smokologami, a same smoki studiuje na przykład Charlie Weasley. W większości smoki odznaczają się znacznymi rozmiarami, przy czym rozbieżność w tej materii jest bardzo duża. Najmniejszą rasą jest żmijoząb peruwiański, osiągający nieco ponad piętnaście stóp długości, co daje lekko ponad cztery i pół metra.
Największym z kolei jest spiżobrzuch ukraiński, osiągający nawet sześć ton wagi, chociaż jego długości do końca nie znamy. Podłużne i potężne ciało smoka pokryte jest łuskami i przypomina ciało węża. Ma potężne skrzydła, małą, najczęściej trójkątną głowę, jedną lub dwie pary nóg i ogromne szpony na łapach. Smoki oczywiście potrafią ziać ogniem, choć tak jak w przypadku wielkości i tu długość zionięcia zależy od rasy. Najdalej potrafi ziać rogogon węgierski, bo aż na pięćdziesiąt stóp, czyli ponad piętnaście metrów. Żywią się oczywiście głównie mięsem z dużych ofiar, jednak zdarzały się przypadki, kiedy smok nie miał co jeść i zadowalał się roślinami. Smoki wykluwają się z jaj, które zwykle są wielkości strusiego jaja. Matka zmuszona jest do ogrzewania jaja smoczym oddechem, aby rozwijało się ono w odpowiednim cieple. Małe smoki nie potrafią latać, umiejętność tą zdobywają dopiero około dwunastego miesiąca życia, za to od małego potrafią ziać ogniem. Smocza skóra, serce, krew, wątroba, rogi i pazury smoka są niezwykle cennymi magicznymi składnikami. Włókno ze smoczego serca wykorzystywane jest jako rdzeń różdżek, ze skóry robi się bardzo wytrzymałe rękawice, a Dumbledore opracował dwanaście sposobów wykorzystania smoczej krwi. Są one niezwykle trudne do poskromienia, zwykle potrzeba dużej grupy czarodziejów. Skóra smoków jest odporna na magię, co sprawia, że potrzeba naprawdę wielu czarodziejów, aby powalić smoka. Chociaż na turnieju trójmagicznym Wiktor Krum był w stanie oślepić smoka za pomocą zaklęcia Conjunctivitis. Na świecie znanych jest dziesięć ras smoków, choć niektóre krzyżują się ze sobą, tworząc nowe rasy. A teraz przejdziemy do ras czystokrwistych. Czarny hebrycki, długoróg rumuński, norweski kolczasty, szwedzki krótkopyski, chiński ogniomiot, opalooki antypocki, rogogon węgierski, spiżobrzuch ukraiński, walijski zielony oraz żmijoząb peruwiański. Natomiast rasy mieszane to długopysk portugalski oraz ogniomiot kataloński. W samej serii smok pojawia się już w pierwszej części, kiedy Hagrid kupił jajo smoka i go wyhodował. Ostatecznie za sprawą Harry'ego i Hermiony mały smok, Norbert, trafił do Charliego do Rumunii. Kolejnym pojawieniem się są smoki w pierwszym zadaniu turnieju trójmagicznego, a ostatnim jest ucieczka na spiżobrzuchu ukraińskim z banku Gringotta przez Harry'ego, Rona i Hermionę. To stworzenie także nie powinno być trudne do przedstawienia. Bazyliszek to po prostu olbrzymi wąż, który jest hodowany przez czarnoksiężników. Rodzi się raz na sto lat z kurzego jaja podłożonego ropusze. Podobno może dożyć nawet dziewięciuset lat, a jego jedyną śmiertelną słabością jest pianie koguta. Był ogromnym wężem, który mógł sięgać nawet do kilkudziesięciu metrów długości. Śmiercionośne oczy miał jasne, żółto-zielone, łuski na całym ciele były w kolorze brudnej zieleni, a na podbrzuszu kolor miał jaśniejszy. Wąż ten miał na głowie narośl przypominającą koronę, stąd wziął się jego przydomek – król węży.
Bazyliszek jest mięsożerny, dzięki zębom, które były skierowane do wewnątrz, mógł łapać ofiary, które dzięki nim nie były w stanie uciec z jego uścisku. Do polowania używał także najpewniej swojego zabójczego spojrzenia. Główną bronią bazyliszka było jednak jego śmiertelne spojrzenie. Cokolwiek spojrzało w jego oczy, natychmiast padało trupem. Jednak kiedy spojrzenie to padało nie bezpośrednio, na przykład w odbiciu lustra czy tafli wody, wtedy ofiara była spetryfikowana, czyli zamieniona w kamień. Ze znanych nam istot jedynie feniksy i duchy były odporne w pewnym sensie na jego spojrzenie. Duchy po prostu zostawały spetryfikowane, ponieważ drugi raz umrzeć nie mogły, a feniksy miały naturalną zdolność reinkarnacji, co pozwalało w pewien sposób przetrwać spojrzenie tego stwora. Jego jad był jednym z najpotężniejszych na świecie. Jako jedna z niewielu substancji był zdolny do niszczenia horkruksów, a jedynym antidotum na jad bazyliszka były łzy feniksa. Jednak kiedy ofiara została zatruta, nie pozostawało wiele czasu, aby taką odtrutkę podać. Jedynym sposobem na porozumienie się z bazyliszkiem było użycie mowy węży. Pierwszy bazyliszek w historii został wyhodowany przez Herpona Podłego w starożytnej Grecji. Choć już w średniowieczu hodowla została zakazana, to przez to, że jest ona względnie prosta, czarnoksiężnicy nadal to robili. Pokonanie bazyliszka jest niezwykle trudne, oczywiście śmiertelnym jest dla niego pianie koguta, ale zwykłe zaklęcia praktycznie nie mają wpływu na to stworzenie. Jedynym znanym przypadkiem pokonania bazyliszka było, kiedy Harry Potter wbił mu miecz Gryffindora w pysk, no czym zabił potwora. Mam wrażenie, że o tych istotach chyba wiemy najwięcej ze względu właśnie na Lupina. Wilkołaki to czarodzieje lub mugole przemienieni przez innego wilkołaka za pomocą ugryzienia. Przy czym mugole raczej rzadziej zostawali wilkołakami ze względu na to, że nie mieli dostępu do takich środków leczniczych jak czarodzieje, więc raczej umierali po ugryzieniu. Występowały już od najdawniejszych lat, zawsze jednak były traktowane jako obywatele najniższej kategorii. Ze względu na swoją przypadłość wilkołaki miały trudność ze znalezieniem pracy, miłości czy akceptacji w społeczeństwie. W tysiąc sześćset trzydziestym siódmym roku Urząd Kontroli nad Magicznymi Stworzeniami ustalił honorowy kodeks wilkołaków, który dawał im wolność w zamian za rejestrowanie się w kodeksie. Jednak przez wstyd wpojony wilkołakom, kodeks ten był bardzo niekompletny, ponieważ nie chcieli oni się rejestrować. Przez lata próbowano wynaleźć sposób na pozbycie się likantropii. Najbliżej tego był wywar tojadowy, jednak nie pozwalał on na całkowite wyeliminowanie wirusa, a jedynie zapewniał świadomość wilkołakowi w trakcie przemiany, co powodowało, że zarażony był niegroźny dla innych. Przemiana wilkołaka była niezwykle bolesna, a w wilczej formie przemieniony tracił całkowicie poczucie dobra i zła. Nie rozpoznawał przyjaciół i atakował każdego, kto wejdzie mu w drogę. Co ciekawe, jeśli dwa wilkołaki skojarzyły się ze sobą, będąc przemienionymi, to rezultatem tego związku było młode, które w każdym aspekcie przypominało wilki, choć było oczywiście zaskakująco inteligentne. Jedyne dwa znane przypadki zostały niegdyś uwolnione w zakazanym lesie w Hogwarcie za zezwoleniem Albusa Dumbledora w skrajnej tajemnicy. Początek opowieści o wilkołakach w zakazanym lesie był właśnie wtedy, kiedy młode wyrosły na niezwykle piękne i mądre stworzenia. Wilkołaki jako jedyne z nielicznych magicznych stworzeń szczególnie gustowały w ludziach, jednak nie każdy wilkołak stawał się zły tylko podczas pełni. Były też takie osobniki jak choćby Fenrir Greyback, który obrał sobie za cel przemienienie jak największej ilości ludzi w wilkołaki, a gustował szczególnie w dzieciach. Zarówno w pierwszej, jak i drugiej wojnie czarodziejów armie wilkołaków stały po stronie Voldemorta.
W swojej zwierzęcej formie miały wysoko rozwinięte kończyny, znacznie zwiększoną siłę, krótką sierść oraz pysk wyposażony w krótkie i ostre zęby. Pokonać wilkołaka nie było łatwo, jednak zazwyczaj można było sobie z nim poradzić zwykłymi zaklęciami, choć przez tę dzikość i siłę tego stworzenia, no nie jest to łatwe. Niedawno robiłem materiał o tych istotach, więc postaram się możliwie krótko je opisać. Dementory to jedne z najbardziej obrzydliwych stworzeń, jakie chodzą po ziemi. Żywią się szczęściem i dobrymi wspomnieniami, nie pozostawiając nic poza najgorszymi. Główną bronią dementorów jest tak zwany pocałunek dementora, służący do wyssania duszy z ciała ofiary. Akt ten pozostawia jedynie pustą skorupę. Sposobem na pokonanie dementora jest zaklęcie Patronusa, które jednak jest niezwykle trudne ze względu na to, że aby go użyć poprawnie, trzeba do tego najszczęśliwszych wspomnień, a nie jest to łatwe w obliczu stworzenia wzmagającego złe wspomnienia. Dementorzy byli wysocy, poruszali się w czarnych pelerynach z głową przykrytą kapturem, ich ręce przypominały ręce topielców, były szare i oślizgłe. Poruszali się sunąc kilka cali nad ziemią i wydzielali silny zapach zgnilizny. Dementorzy pojawiali się na przestrzeni całej serii, od strzeżenia Hogwartu w Więźniu Azkabanu, przez czary ognia i wyssanie duszy Bartiego Croucha juniora, aż po bitwę o Hogwart i walkę po stronie Voldemorta. Natomiast jeśli chcecie wiedzieć więcej o tych istotach, to zapraszam Was do mojego materiału, który był kilka odcinków wcześniej. Inferiusy są zwłokami ożywionymi przez czarnoksiężnika. Niekoniecznie musiały być to zwłoki czarodzieja. Najpewniej mugolskie zwłoki także mogły zostać ożywione. Stworzenia te charakteryzowały się absolutnym brakiem wolnej woli, a ich jedynym zadaniem było spełnianie rozkazów właściciela, który powołał je do życia. Nie były także zdolne do samodzielnego myślenia, chociaż podobno potrafiły czasami mówić. Zarówno podczas pierwszej, jak i drugiej wojny czarodziejów Inferiusy były używane przez Voldemorta, a Gellert Grindelwald miał zamiar użyć kamienia wskrzeszenia, aby stworzyć armię Inferiusów. Wielu ludzi myli Inferiusy z zombie, jednak podstawową różnicą między nimi jest fakt, że Inferiusy istnieją w świecie materialnym, a zombie duchowym. Kolejną różnicą jest fakt, że Inferiusy istnieją tylko po to, aby wypełniać rozkazy tego, kto ich ożywił. Natomiast celem zombie jest tylko i wyłącznie zaspokojenie własnej żądzy krwi. Walka z Inferiusami jest bardzo trudna. Niewiele zaklęć na nie działa, na przykład zaklęcia niewybaczalne są całkowicie bezużyteczne. Avada Kedavra nie ma żadnego wpływu na te istoty, ponieważ technicznie nie są żywe, a jako że nic nie czują, to klątwa Cruciatus jest równie bezużyteczna. Zaklęcie Sectum Sempra także jest nieskuteczne ze względu na brak krwi w ciałach Inferiusów. Skuteczną metodą walki z tymi stworami jest używanie ognia, zaklęcia typu Incendio, Lacarnum Inflammare czy klątwa szatańskiej pożogi. Dumbledore twierdził, że mimo tego, że Inferiusy nie były żywe, to mogły odczuwać gniew wobec swojego stwórcy, na co mogła wskazywać łódź stworzona przez Voldemorta w jaskini. Voldemort po prostu bał się Inferiusów. Z racji bycia ożywionymi zwłokami były wychudzonymi szkieletowymi istotami. Niektóre z nich mogły mieć włosy, jednak wszystko zależało od tego, w jakim wieku zmarł człowiek, z którego zrobiono Inferiusa oraz w jakim stanie rozkładu były jego zwłoki. Same Inferiusy po raz pierwszy zostały ukazane w Księciu Półkrwi. Na początku książki Harry czyta ulotkę bezpieczeństwa wysłaną przez ministerstwo, w której ostrzegają przed Inferiusami. Później pod koniec książki Harry wraz z Dumbledorem próbują odzyskać Horcruxa z jaskini i są zmuszeni do walki z tymi stworami zostawionymi tam przez Voldemorta.
Chimera jest dosyć dobrze znanym stworzeniem. Istnieje w greckiej mitologii, skąd zapewne zaczerpnęła ją autorka. Jest bardzo rzadkim i wyjątkowo niebezpiecznym potworem o głowie lwa, tułowiu kozy i ogonie smoka. Ta kreatura jest na tyle śmiercionośna, że w całej historii znany jest tylko jeden przypadek pokonania chimery. Młodemu czarodziejowi dosiadającemu Pegaza po długiej walce udało się w końcu zwyciężyć, jednak miał pecha, ponieważ po walce prawdopodobnie z powodu zmęczenia starciem spadł ze swojego latającego konia i zginął. Jaja chimery należały do towarów niewymienialnych klasy A. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku Hagrid powiedział Hermionie, że jaja chimery są bardzo drogie i ciężko je zdobyć, co biorąc pod uwagę zamiłowanie gajowego do niebezpiecznych stworów, mogło oznaczać, że ten próbował już te jaja zdobyć. W dziewięćdziesiątym ósmym roku, gdy Vincent Crabbe wyczarował szatańską pożogę w pokoju życzeń, przebrała ona postać chimery. Przy tym stworze także nie będę miał zbyt wiele do powiedzenia tak naprawdę. Mantykora, podobnie jak chimera, jest cholernie niebezpieczna, jednak o ile w przypadku chimery znamy historię o jej pokonaniu przez pojedynczego czarodzieja, o tyle w przypadku mantykory nie istnieją takie informacje. Była potworem o głowie człowieka, ciele lwa, skrzydłach smoka i ogonie skorpiona z żądłem, w którym jad był tak silny, że ofiara umierała od razu po ukłuciu. Potrafiła mówić ludzkim głosem, podobnie jak Akromantula. Podobno cicho nuciła, gdy pożerała swoją ofiarę, a jej skóra odbijała większość zaklęć. Z powodu swoich agresywnych zachowań, które wygrywają nad rozsądkiem i zdolnością mówienia, mantykora została zakwalifikowana jako zwierzę. Brutalność pozbawiła ją możliwości uzyskania tytułu istoty. W tysiąc dziewięćset trzydziestym drugim roku mantykora była strażnikiem w niemieckim więzieniu Erkstag i żywiła się skazańcami. Newton Scamander przybył tam, aby uwolnić swojego brata. Dzięki dziwnym ruchom ciała udało mu się w pewnym stopniu podporządkować sobie młode mantykory. Dorosły osobnik żył na dnie przepaści i żywił się więźniami. Ci byli bezpieczni, dopóki świeciła się lampa przy nich, jednak gdy tylko zgasła, to mantykora atakowała i pożerała ofiarę. W dziewięćdziesiątym trzecim roku, gdy Hermiona układała linię obrony Hardodziobowi, znalazła przypadek, w którym mantykora zabiła człowieka i nic jej się nie stało. Jednak spowodowane to było strachem, ponieważ nie znalazł się nikt na tyle odważny, aby do niej podejść. Hagrid wyhodował także sklątki tylnowybuchowe, które były skrzyżowaniem mantykory i kraba ognistego. A to zwierzę jest bardzo ciekawe. Jest jednym z najniebezpieczniejszych na świecie. Pochodzi z Afryki i przypomina lamparta. To majestatyczne stworzenie nigdy nie zostało pokonane przez grupę liczącą mniej niż stu czarodziejów, ponieważ jego oddech wywołuje śmiertelną zarazę. Jednak młode nundu można było obezwładnić pojedynczym zaklęciem drętwota. Osiągały gigantyczne rozmiary, a umaszczenie miały w kolorze brązowo-szarym. W książce Wonderbook, Księga Czarów, zostało ukazane, jak Nundu był w stanie zjeść całego człowieka naraz. Fakt, że młodego osobnika można było względnie łatwo obezwładnić, postanowił wykorzystać pewien czarodziej przestępca Eldon Elstrickle, łapiąc młodego Nundu. Wykorzystywał go do pilnowania swoich skradzionych przedmiotów. Nundu sprawdzał się do tego zadania idealnie, skutecznie odstraszając ciekawskich. Gdy pewnego dnia jednak czarodziej wrócił do domu zły, że nie udało mu się nikogo obrabować, zapomniał rzucić drętwotę na stworzenie, przez co gdy tylko otworzył drzwi, został zabity. Jedynym czarodziejem, któremu udało się oswoić Nundu, był Newton Scamander, choć nie wiadomo, jak tego dokonał.
A to jest cholernie dziwne stworzenie, ponieważ kwintoped lub włochaty McBoon jest bardzo dziwnym i niebezpiecznym mięsożernym stworzeniem. Ma grubą, czerwono-brązową sierść, pięć nóg, z których każda jest zakończona zdeformowaną stopą i nisko zawieszony tułów. Wyspa Posępna jest jedynym miejscem, w jakim występują. Leży ona na najdalej wysuniętym na północ punkcie Szkocji i jest nienanoszalna, co oznacza, że nie ma jej na żadnych mapach. Nie wiadomo, skąd do końca wzięły się te stworzenia, zwłaszcza że zamieszkują jedynie tę wyspę. Istnieje jednak legenda, która ma wyjaśnić niby ich pochodzenie. Podobno kiedyś wyspę Posępną zamieszkiwały dwie rodziny, McClivertowie i McBoonowie. Nie przepadały one za sobą, aż pewnego dnia pijany Dugald McClivert zmierzył się w pojedynku z równie pijanym Quintusem McBoonem. Starcie zakończyło się śmiercią Dugalda, co poskutkowało vendettą ze strony jego rodziny. Pewnej nocy McClivertowie otoczyli dom McBoonów i transmutowali je w te właśnie pięcionogie stwory. Bardzo szybko zorientowali się, że popełnili błąd, i to spory, ponieważ McBoonowie stali się o wiele groźniejsi. Oparli się nawet próbą transmutacji z powrotem w ludzi. Nie minęło wiele czasu, a potwory zabiły wszystkich McClivertów i rozsmakowały się w ludzkim mięsie. Nigdy nie dowiemy się, czy ta historia jest prawdziwa, ponieważ żaden z przedstawicieli dwóch rodzin nie przetrwał, a Departament Kontroli nad Magicznymi Stworzeniami próbował wielokrotnie złapać Kwintopeda, aby to transmutować, jednak nigdy im się to nie udało. Właśnie z powodu tej legendy zostały przezwane Włochatym McBoonem. O tak, na sam koniec zostawię moje ulubione śmiercionośne magiczne stworzenie, a mowa o śmierciotuli. Nie wiemy o niej za wiele tak naprawdę, jednak sam koncept bardzo mocno do mnie przemawia, przez co stała się moim faworytem. Śmierciotula jest nazywana także żywym całunem. Żyje w tropikalnych klimatach i jest bardzo rzadko spotykana. Z wyglądu przypomina czarną pelerynę o grubości pół cala, choć oczywiście mogła być grubsza, jeśli niedawno jadła. Nie jest możliwe, aby określić ilość ofiar śmierciotuli ze względu na to, że poluje głównie w nocy, a same ofiary atakowała podczas snu oraz spożywała je w ich własnych łóżkach. Ciężko było się przed nią obronić ze względu na to, że atakowała podczas snu, a po samych ofiarach nie pozostawał żaden ślad. Gdy skończyła posiłek, ruszała na dalsze łowy, oczywiście nieco grubsza ze względu na niedawny posiłek. Zdarzały się przypadki, gdy śmierciotula atakowała czarodzieja, który na przykład spał w jednym łóżku z żoną, a gdy ta żona rano się budziła, męża już nie było i nawet nie została obudzona w trakcie ataku. W tysiąc siedemset osiemdziesiątym drugim roku Flavius Belby jako pierwszy opisał atak śmierciotuli. Udało mu się przeżyć potyczkę, ponieważ w chwili ataku nie spał, lecz leżał bez ruchu. Początkowo myślał, że to szelest liści, później poczuł, jak coś podobnego do peleryny oplata go, aż w końcu pozbawia tchu. Zaczął się wtedy miotać i rzucać różne zaklęcia, lecz dopiero Patronus okazał się skuteczny, ponieważ jest to jedyna znana forma walki z tym stworzeniem. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim roku Janus Tiki zostawił na stoliku nocnym pospiesznie skreśloną wiadomość o treści „O nie, dopadła mnie śmierciotula, duszę się", po czym zniknął.
Rodzina pogrążyła się w żałobie, wierząc w wersję męża i ojca. Została jednak ona brutalnie przerwana, kiedy odnaleziono Janusa pięć mil drogi do domu w towarzystwie właścicielki Zielonego Smoka. Możliwe, że śmierciotula jest w jakiś sposób spokrewniona z dementorami. Podobnie się poruszają, cechuje je bardzo nieludzkie zachowanie oraz są podatne na zaklęcia Patronusa. Różnica jest jednak taka, że śmierciotule pożerają całe ofiary, a dementorzy jedynie ich dusze. Same śmierciotule, tak jak wspomniałem wcześniej, są moimi absolutnymi faworytami. Są przerażające i to moim zdaniem o wiele bardziej niż dementorzy. No bo wyobraźcie sobie, że śpicie sobie spokojnie, a tu nagle oplata was zasłona, po czym przypominacie sobie, że nie macie w domu zasłon. I to jest mocno creepy i dlatego właśnie śmierciotula, plus oczywiście sam design, jest moim absolutnie ulubionym stworzeniem z Harry'ego Pottera, jeśli chodzi o tę niebezpieczną. Zmierzając już ku końcowi, jak sami widzicie, to w świecie Harry'ego Pottera jest wiele stworzeń, których lepiej unikać. Powiem szczerze, że niektóre z nich, jak choćby dementorzy, inferiusy czy śmierciotule, mnie samego wprawiają w przerażenie. Są jednak ciekawe, a ich design zazwyczaj jest naprawdę kreatywny. Szczerze żałuję, że wielu z nich nie dane nam było zobaczyć na ekranach, ale tak samo kilku tych stworzeń nie było także w książkach. W głównej serii nie pojawia się na przykład Nundu, Kwintopet i wydaje mi się, że Śmierciotula, choć tej ostatniej pewien nie jestem, bo coś mi się kojarzy, że chyba Seamus o niej wspomina. Oczywiście najbardziej popularne są smoki, bazyliszek czy dementorzy. Uważam jednak, że każde z tych stworzeń zasługuje na uwagę i rozbudowę. Co ciekawe, każde z nich jest sklasyfikowane jako nie nadające się do hodowli i przykazanie jest, aby unikać konfrontacji. Jednak takiemu Hagridowi udało się udomowić akromantulę czy nawet wyhodować smoka. Newt Scamander dał radę oswoić Nundu, Salazar Slytherin, a później Tom Riddle byli w stanie zapanować nad Bazyliszkiem. Voldemort czy ministerstwo w jakiś sposób kontrolowało dementorów, a poza tym ministerstwo było w stanie okiełznać smoki na potrzeby turnieju trójmagicznego. No, czy to samo zrobiły gobliny w banku Gringotta. No więc mimo ostrzeżeń i zakazu takowe stworzenie można było okiełznać, choć potrzeba było do tego albo wybitnej jednostki, jak na przykład Voldemort, Newt czy Hagrid, albo ogromnych zasobów, jak choćby Ministerstwo Magii. Mówiąc szczerze, bardzo lubię takie stwory, bo pokazują one, że ten świat nie jest tylko taki kolorowy i milutki, jak większość myśli. A w wielu przypadkach udowadniają, jak mroczny i przerażający potrafi być to świat, nawet wyłączając Voldemorta, Grindelwalda czy Śmierciożerców. Jak zwykle jest to także triumf natury i pokazanie jej potęgi. Biorąc pod uwagę, że z niektórymi z tych stworów nie ma w zasadzie jak walczyć, jest to pokaz potęgi przyrody, który bardzo mi się podoba i uważam, że mimo skąpych informacji w całej serii, mimo to jest wart uwagi. No więc na dzisiaj to tyle ode mnie. Może trochę materiał chaotyczny, ale chciałem go zrobić bardziej na luzie, a nie spinać się nad scenariuszem i nad wymową. Chciałem, żebyście też miło go mogli posłuchać. Dajcie znać, co myślicie oczywiście w komentarzach o tych stworach oraz napiszcie swoją własną topkę, bo nie ukrywam, jestem naprawdę bardzo ciekaw. Jeśli film Wam się podobał, to zostawcie oczywiście łapkę w górę i subskrypcję, bo wiem, że dopiero połowa, ale wielkimi krokami zbliżamy się do tysiąca subskrybentów i jaram się jak dziecko. Widzimy się za tydzień w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, cześć!